Przed nami typowo jesienne dni z opadami, silnym wiatrem, ale słońce tak zupełnie o nas nie zapomni. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W Europie wspomnienie lata w krajach basenu Morza Śródziemnego. Słonecznie i ciepło. W Atenach 26 stopni. Poza tym około 20, a im dalej na północ, tym chłodniej. W Oslo zaledwie 8 stopni. Na kontynencie dominują niże z chmurami, deszczem i silnym wiatrem. Dlatego w wielu miejscach przydadzą się parasole. W nocy przewaga chmur, miejscami będzie padać deszcz i to dobra wiadomość dla grzybiarzy. Tym bardziej, że przymrozków nie będzie. Wysoko w górach deszcz ze śniegiem i śnieg. W Sudetach i Tatrach spadnie około 5 cm białego puchu. Temperatura wyrównana od 5 do 7 stopni. Chłodniej w Dolinach Karpackich. Wiatr w obszarach podgórskich oraz nad morzem silny, wysoko w górach porywisty, gdzieniegdzie powodujący zawieje i zamiecie śnieżne. W niedzielę i słońce, i chmury, i przelotne opady. Mocniej popada chwilami w regionach zachodnich. Pod koniec dnia w rejonach podgórskich Sudetów niewykluczony deszcz ze śniegiem, a wysoko w górach śnieg. Maksymalnie 13 stopni na południowym wschodzie. Wiatr na północy i zachodzie dokuczliwy. Wysoko w Karpatach w porywach do 80 km na godzinę, a w Sudetach do 110. Ciśnienie nieco spadnie. W Warszawie barometry pokażą 984 hektopaskale. Początek tygodnia wietrzny, deszczowy, najwięcej chwil ze słońcem na krańcach południowo-wschodnich. W górach opady mieszane i od 6 do 10 stopni. W środę nieco cieplej, od 9 stopni na Suwalszczyźnie do 14 na południowym zachodzie. W wielu miejscach popada deszcz, ale stopniowo opady będą zanikać. Wietrznie na północy, wschodzie oraz w górach. W czwartek, jak na zamówienie, chętnie wyjrzy słońce i zrobi się cieplej. Od 10 stopni na Suwalszczyźnie do 16 na Śląsku i ziemi lubuskiej. Wietrznie nad morzem oraz w górach, a wiatr zmieni kierunek na południowo-wschodni. W piątek, w ostatnim dniu października, zachmurzy się na wschodzie i tam miejscami deszcz. Poza tym słońca nie zabraknie. I od 10 stopni na Suwalszczyźnie do 17, a nawet i więcej na Śląsku. Przypominam, że dzisiejsza noc jest niepowtarzalna. Przed nami zmiana czasu z letniego na zimowy. To oznacza, że zegary cofniemy o godzinę, a więc dostajemy coś, co w dzisiejszym świecie jest prawdziwym luksusem. Dodatkową godzinę. Życzę dobrego jej wykorzystania. Kolejne informacje o pogodzie już wieczorem. Zapraszam.
W najbliższych dniach parasole i cieplejsze ubrania mogą się przydać. Dobry wieczór Państwu. Marzena Słupkowska. Przez Polskę dalej na wschód będzie wędrował front okluzji związany z niżem z nad południowej Szwecji, który nas opuści, a w ślad za nim zbliży się kolejny. I efektem takiego połączenia będą chmury, deszcz i do tego silny wiatr zwiększający odczucie chłodu. Nadal napływa do nas wilgotne polarno-morskie powietrze. W nocy przewaga chmur. Lokalnie będzie padać deszcz i to dobra wiadomość dla koneserów zbierania grzybów. Tym bardziej, że przymrozków nie będzie. Wysoko w górach deszcz ze śniegiem i śnieg. Miejscami może spaść kilka centymetrów białego puchu. I od 5 do 7 stopni. Wiatr w obszarach podgórskich oraz nad morzem silny, wysoko w górach porywisty, gdzieniegdzie powodujący zawieje i zamiecie śnieżne. W niedzielę i słońce, i chmury, i przelotne opady. Mocniej będzie padać w regionach zachodnich. Pod koniec dnia w rejonach podgórskich Sudetów niewykluczony deszcz ze śniegiem, a wysoko w górach śnieg. Maksymalnie 13 stopni na południowym wschodzie. Wiatr na północy, zachodzie dokuczliwy. Wysoko w górach w porywach do 110 km na godzinę. Ciśnienie nieco spadnie. Początek tygodnia wietrzny i deszczowy. W górach opady mieszane i od 6 do 10 stopni. Przypominam, że dzisiejsza noc jest wyjątkowa. Cofniemy zegarki o godzinę. Jakby sam czas chciał podarować nam coś w prezencie. Zyskamy więc trochę więcej snu, a może i czasu z bliskimi. Życzę Państwu udanego wieczoru. Do widzenia.